Witam serdecznie. Główna różnica w prezentowaniu rachunku przepływów pieniężnych metodą pośrednią przy zastosowaniu międzynarodowych zasad rachunkowości dotyczy prezentowania działalności operacyjnej, czyli części A tego sprawozdania. Zobacz, jak to wygląda na przykładzie. Zapraszam. Przykładowe dane. Rok dwa tysiące jedenasty, zysk brutto sto złotych, podatek C I T dwadzieścia złotych, utworzono aktywa z tytułu podatku odroczonego w wysokości ośmiu złotych. Spłacono piętnaście złotych zobowiązania do Urzędu Skarbowego, pozostało na saldzie pięć złotych. Zysk netto wyniósł osiemdziesiąt osiem złotych. Rok dwa tysiące dwunasty. Zysk brutto dwieście złotych. Podatek bieżący czterdzieści złotych. Stan końcowy aktywów z tytułu podatku odroczonego wynosi pięć złotych, co przekłada się na stan podatku odroczonego w wysokości trzech złotych. Uregulowanie zobowiązania z tytułu podatku na kwotę dwadzieścia siedem złotych. Zysk netto sto pięćdziesiąt siedem złotych. Teraz przygotuję część rachunku przepływów pieniężnych dotyczącą działalności operacyjnej. Na początku zgodnie z ustawą o rachunkowości. Zysk sto pięćdziesiąt siedem złotych. Zmiana stanu zobowiązań trzynaście złotych. Zmiana stanu rozliczeń międzyokresowych trzy złote. Gdyby w przykładzie wystąpiły rezerwy z tytułu podatku odroczonego, skutkowałoby to wykazaniem zmiany stanu rezerw. Wprowadzam stosowne korekty, aby zaprezentować sprawozdanie zgodnie z M S R numer siedem. Zamiast zysku netto prezentujemy zysk brutto. Usuwamy ruch na rozrachunkach z tytułu C I T oraz aktywach z tytułu podatku odroczonego. Wykazujemy rzeczywistą wartość płatności do Urzędu Skarbowego z tytułu podatku dochodowego.